Siemano, jakby co. Mam lunch, sobota kolejna w pracy. Niestety na dworzu minus cztery, co mnie przeraża. Tym bardziej, że planuję jutro, miałem nie mówić, wejść do wody. Jutro chyba stanie się to, na co czeka jeden mój widz i ja, żeby mieć z głowy. Także taka sytuacja. Także zero tematu, tylko po prostu sobie spędzam czas na lunchu. Jak zawsze w samochodzie. Spokój, cisza i odrobina prywatności. To jest wskazane w tej pracy, ponieważ generalnie codziennie jestem w pracy właściwie i zawsze coś jest dookoła. No i ważne. Dzisiaj wjeżdża chicken i jaka mieszanka wybuchowa, smakowa i w ogóle, ale białko się zgadza. Fish. Chicken and fish, baby. A później wjedzie crunchy taki batonik, a później jeszcze wjedzie takie słodkie, niezdrowe mini Oreo. Także taka sytuacja, teraz się bierzemy za, za fish. Mm. Such a lovely fish. Strasznie pizga, ale pizga. Dawno tak nie pizgało w U K. Naprawdę. Uuu. Podobno gdzieś tam ma dojść, albo już doszło gdzieś tam, razem mi się obiło uszy. Hałas może źle usłyszałem, że osiemnaście gdzieś jest, albo będzie. Minus. Minus osiemnaście stopni. Ludzie, to tak gdzieś na Grenlandii gdzieś. Masakra. No. Dzięki za lajka.
Także jest plan wejść do tej wody, bo ja wiem, że w wodzie będzie mi cieplej niż na dworzu. Tylko to mnie ratuje. Tak naprawdę to jest hardkorowy wyczynek dla mnie, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale robimy to. I mało tego, nie będę nagrywał filmu, tylko zrobimy jutro live, tak żebyście widzieli, żebyście dali mi moce, wsparcie. Cześć Magda, bo to nie jest wsiąść na rower i pojechać, tylko to jest naprawdę poważne przedsięwzięcie, jeżeli chodzi o, o mnie. To, że mózg chce, bo już, że tak powiem, od jakiegoś czasu, od, od jedenastu dni nie palę się, od jedenastu dni pokochałem siebie na nowo i zależy mi na sobie, jak nigdy wcześniej, przysięgam wam, ale to jest nie dla mnie. A dzisiaj będę Magdą spędzał urokliwy czas i chwilę do godziny piętnastej w pracy. Chyba że coś się stanie, mnie wcześniej puszczą. Będę nalegał. A później przyjdę sobie zjem obiadek. A po obiadku kawkę se strzelę mocno i pójdę sobie na siłownię. I sobie dzisiaj będę ćwiczył bareczki. I też może zrobię live'a, ponieważ ostatnio polubiłem live'y, bo mnie wzmacniają, bo przychodzą czasami różni ludzie, którzy nie są mi, że tak powiem, przychylni i życzliwi, ale to też mnie wzmacnia i pokazuje mi różnorodność w ludziach, rozbieżność charakterów i powody, powody odwiedzin takiego gościa jak ja przez różnych osob- osobników, którym mam nadzieję pomagam, uzewnętrzniam się, uzewnętrzniam ich dzięki sobie, ponieważ często obrażają, wyzywają i są złośliwi. O, to tyle. Myślę, że kocha mnie moja kobieta i dzieci mnie lubią. A może nas kochają. Tak sobie myślę, Magda. Cześć. Cześć, Darek. I'm from Poland. I'm Polish. Huh? Hi. How you doing today?
Lunchtime. No dokładnie tak. Zakrzywiam. Zakrzywiam czas, wiesz? Bo inaczej czas zakrzywi mnie. No. Dobra, teraz wchodzi, teraz wjeżdża chicken. The chicken. Dziękuję. Polecam też zakrzywiać czas i działać wbrew zegarkowi. Polecam wam, naprawdę. Polecam wam robić coś, czego jeszcze nigdy nie robiliście, przełamywać się. Polecam wam naprawdę gadać do samego siebie, czyli do telefonu. Polecam wam, bo to jest taki test. To jest taki test dla samych was. Czy jest ten przepływ myśli, czy mówisz z sensem, czy sam podobasz się sobie mówiąc. To jest bardzo ważne. Witam w nowym roku, dziękuję. Dawno się nie było. Haha. U mnie zimno, ale słonecznie. Nie, nie wieje, nie pada. Ale jest minus cztery dzisiaj na zegarze w, w Nottingham. Także ciekawie się robi. Ale witam cię serdecznie, dobrze, że wróciłeś do mnie. Mam czterdzieści sześć... Sorry. Mam czterdzieści siedem... Kurde. Mam czterdzieści siedem lat. Rocznik siedem siedem. Sierpień. Witam wszystkich zgredów, którzy walczą z czasem. Z czasem. Walczą z czasem. O. Przebiłem? To ty masz czterdzieści sześć? Znaczy ja rocznik, ja rocznik siedem siedem, nie wiem ile to wiosen, ale mam skończone czterdzieści siedem lat. Skończone? Tak. Rocznik siedem siedem sierpień. Okej. Sorry, że tak mówię, ale, ale jem i wiecie o co chodzi. No.
A wy co robicie, chłopaki i dziewczyny? Dariusz? siedem cztery. No to ładnie, stary, pięć dyszek. Przebiłeś mnie. O. Ale konkurencja, co? Kto starszy, ten wygrywa. O. Fajna konkurencja, bo nie trzeba trenować. Może tak być, że zawał, zawału nigdy nie dostaniesz. To nie jest powiedziane, że jak człowiek starszy, to ma zawał. Zależy, jak się prowadzisz. Jaki masz tryb życia chyba? No każdy o tym wie, tak nie wytłumaczył, nie? Dobra. No chyba, że podasz, podasz jakąś młodą niewiastę, która ma wigor i energię i nie doczekasz, nie doczekasz poranka, ponieważ noc, bujna, obfita noc doprowadzi do tego, że zawał się, że tak powiem, pojawi. Znam takie przypadki, powierzcie mi, że koleś nie, nie dożył, nie dożył poranka, ponieważ młoda, będę mówił tak jak YouTube, tak jak YouTube pozwala, młoda niewiasta, kobietka spowodowała to, że koleś po prostu nie dał rady i rana nie doczekał, jeżeli wiesz, o co chodzi. Jem bez chleba, ponieważ yy, nie mam ochoty na chleb. Chleb by mi więcej zajął e, mojego przestrzeni w żołądku, a moją przestrzeń w żołądku bardziej chciałbym zagospodarować na jakieś, że tak powiem, białeczko, czyli wybuchowy miks chicken i fish. Chleb jest drogi? Nie wiem. Nie patrzę na ceny, szczerze mówiąc nie patrzę na ceny, jak kupuję chleb. Po prostu biorę, bo czy będzie taka cena, czy taka cena, i tak chleb powinien się, powinno się jeść, więc co to za różnica? Chleba przecież, chleba nie rzucę. Cukier rzuciłem, ale chleba nie rzucę. Dobra, teraz wjeżdża Oreo.
No każdy inaczej je, może się o osiemnastej, to zależy co jesz i jakie masz oczekiwania od siebie, ile masz, czy masz nadwagę, czy po prostu chcesz coś sprawdzić. Możesz jeść nawet o dwudziestej drugiej, nie objadając się, po prostu wrzucać do żołądka rzeczy objętościowe, ale lekkie, które, że tak powiem, puchną ci w żołądku. Albo jak chce się pić, jak lubisz pić na noc, spróbuj nie pić wody, tylko zjedz sobie arbuza. Arbuz też fajnie gasi pragnienie i nie musisz tego tyle zjeść jak wody. Znaczy jesz chleb tostowy, tak? Najlepiej jakbyś w ogóle alkohol ze swojego życia wyrzucił. To było najlepsze, co byś mógł zrobić dla swojego organizmu. A, a. Słusznie. Słusznie. Ja czasami takie dni, że w ogóle chleba nie jem. Przeważnie tak jest, jak jest chleba pełno w domu, to ja nie jem, a jak nie ma chleba, to, to ja szukam, pytam się, gdzie macie chleb? Jest chleb? A jak się kupi, to czasami jest tak, że też chleb leży i się niszczy, ale przynajmniej dobrze, że ptaszki sobie zjedzą, bo jak mi się niszczy, psuje, to idę na ogród, rzucam ptaszkom, ptaszki przychodzą, fajne ptaszki przychodzą, nawet fajne. Ostatnio u nas był Robin, fajny ptaszek. No. Tu są wszelakie chleby, wiesz, są takie jak w Polsce i takie jak nie w Polsce, a poza tym tu są polskie piekarnie, przynajmniej w Nottingham jest taka polska piekarnia, się nazywa Iława. I właścicielem jest Polak, i który jest naprawdę fachowcem w swojej dziedzinie i on tam, że tak powiem, wedle przepisów tych, które, że tak powiem, ogarnął, miał firmę i pewnie ma jeszcze w Iławie, w Polsce, na tej samej, tej samej procedur, używa tych samych procedur i robi chleb po prostu i jest, jest zapotrzebowanie, jest zapotrzebowanie.
Ma piekarnię w takiej miejscowości, dojeżdża, ma sklep tutaj w Nottingham. Poza tym przyjeżdża gościu, czy przyjeżdża, czy nie wiem. Zawsze chyba w środę o piątej rano na taki rynek w Nottingham z samochodem, tam zawsze kolejka jest, czyli ludzie przed pracą nawet kupują chleby, świeżutki, cieplutki chleb, polski chleb, tylko że w Anglii kupiony za funty oczywiście. Tak. No jak mi najdzie ochota, to ja też czasami sobie kupię golonkę, strzelę setę, ale to tylko się na tym kończy. Biorę golonkę, musztarda, seta i jem golonkę do końca, wódkę odstawiam, wódka u mnie leży, może leży cały, cały rok i, i nie ruszę, po prostu, po prostu nie mam, nie mam ochoty. Nigdy nie lubiałem, znaczy nigdy nie lubiałem. Wódki nigdy nie lubiałem smaku, tylko to, co jest po, po alkoholu, ale to też to dawno temu nieprawda. Wiecie jak jest. No właśnie. Jesteśmy młodzi. Kiedyś to się piło. A był czas, ale pluję na ten, że i piłem, i paliłem, wciągałem w jednym momencie, w sensie w jednym momencie, na innej imprezie, także wiesz, stary, to, to taka droga, życie to taka droga. Kiedyś słyszałem takie, takie powiedzenie, że, że do dwudziestego roku życia mm, jesteś piękny i urokliwy i mądry, a później Bóg ci daje taką twarz, na jaką zasługujesz. Także takim wrednym, takim wrednym ludziom, niedobrym, oszustom i w ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, twarze, twarze się zmieniają. Oni mają takie, automatycznie mają wredne mordy. Gościa nie znasz, gościa nie znasz, nie znasz jego historii, ale patrzysz i wiesz, że on jest wredny. Bo taką twarz mu właśnie już ufundował Bóg, bo Bóg widzi wszystko i tak, tak go zmienia, jak, jak, jak na to zasługuje. Im bardziej wredniejszy jesteś, tym twoja morda się robi brzydsza. Taka moja teoria. Dobra, dzieciaczki, ja kończę lunchik. Trzymajcie się z Bogiem. Dziękuję za wizytę.
Rozumiem, jak możesz pić, to pijesz, jak, jak możesz nie pić, to nie pijesz, rozumiem. Czyli idąc, tą, idąc, idąc tym tokiem myślenia, można powiedzieć, że ja nie jestem złodziejem. To po prostu jak chcę ukraść, to kradnę, a jak nie, to nie kradnę. Można, można. Można. Albo można powiedzieć, że nie, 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 ja jestem wierny, ja jestem wierny, tylko jak mi się chce zdradzić, to zdradzam, a jak nie, to wtedy nie zdradzam. <laughs> Można tak powiedzieć? Można. No, można tak powiedzieć. Każdy sobie żyje po swojemu, każdy sobie tłumaczy po swojemu wszystkie sprawy, tak żeby tylko nie zwariować tym wszystkim, żeby się nie pogubić samemu ze sobą. Bo najgorzej, jak sam, sam siebie oszukujesz. Jak już sam siebie oszukujesz, to znaczy, że już wszystkich innych oszukujesz z łatwością, z większą łatwością niż, niż rzeczy, które robisz, niż inne rzeczy. Dobrze, dzieciaczki, dziękuję bardzo serdecznie i czule. Pamiętajcie, prasujcie koszulę, przytulajcie się czule. No, a ja idę, dziękuję za wizytę. Ja też nie uważam za nic, za, za nic złego niczego, jeżeli chodzi o używki i te inne, tylko z umiarem, wszystko jest dla ludzi, bo w końcu to wszystko człowiek wymyślił. Słońce też jest fajne, ale patrz długo na słońce, no to stary, oślepniesz, także to wszystko jest potrzebne, tylko wszystko z umiarem, nie? A ja idę, bo zaraz mi, a się spóźnię pięć minut, to mi upierdzielą pół godziny w pracy i będę musiał zapierdzielać za frajer. A funty już nie są takie cenne, jak kiedyś były. Trzymaj się, Dariusz, dziękuję, że byłeś. Piotrek Zawadzki, trzymaj się. Miłego dnia. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i czule. Patrzcie, jak brzydko. Wszędzie mróz, wszędzie mróz, dzieciaczki. Z Bogiem.